Po placementach zakończonych wynikiem 4-1 dostałem Emeralda 3 i 8 punktów. Jedna gra wygrana po nich, plus 24. Czy uda mi się wbić diamenta? Nie wiem. A ty zostań, to przekonasz się, jak chujowo mi idzie. Jestem graczem supporta bez rąk. Mainuję Sennę, czasami zagram jakimś paralitykiem Threshem, przyintuję Ashką albo stroluję Tarikiem. Jeśli szukałeś chujowych place'ów, braku skilla, wypierdalania się co 2 minuty, to świetnie trafiłeś. Jestem tu po to, żeby zapewnić ci wszystko, czego potrzebujesz, w tym załamanie nerwowe i depresję. I jak na razie to wszystko, co powinieneś wiedzieć. A tymczasem szukam 4 zjebów do teamu, żeby stać się jednym z nich. Banuję śmiecia Ezreala, bo chuja szczerze nienawidzę. Tak jak moich teammateów. A tymczasem zaczynamy. Kierujemy się standardowo, stać pod wieżą jak jebana cipa. I ogólnie będziecie słyszeć dźwięki myszki, bo po pierwsze nie umiem tego wyłączyć, po drugie mam mikrofon w laptopie. Brand. O tym mówiłem. Jestem kurwa takim drewnem. O kurwa, to się wytnie. Nie trafiam myszką na postacie. No, Nila będzie miała ciężki żywot. I niekoniecznie przez kolor skóry. O kurwa mać, co ja robię? O Jezus Maria, Paweł! O kurwa. Jest. O kurwa. O kurwa. Not this time. Kurwa, widziałeś te ruchy? Widziałeś? Szybki. Kurwa, gank na Kaynie.
Nie! Ale zintowałem. Ciekawie się zapowiada. O kurwa. Fajne uczucie zajebać fraga. RK za 3. I rzucam. Asyst key. Sypią się jak pojebane. Boom. Kurwa, nie trafiłem. <laughs> Ale nie muszę. Ale nie muszę trafić. A może bym przyszedł na mida, tak dla hecy? Niezła heca. No pewnie, że się uda. I łatwy frag dla mojego carry. A wyjebane ma, czy ktoś tu będzie. Idę. O kurwa. Karma ma problemy na midzie. Ale nie interesuje mnie to, bo nie gram na midzie. O kurwa. Muszę stąd robić wyjazd. O kurwa, tu jest ich więcej. Co ja robię? Nic nie kliknąłem. Żadnego guziku poza sweeperem. Ja nie zdążę. Pójść po... O Jezu. Panika. Kurwa. No ale chyba jestem godnym poświęceniem za 2 kile i Drake'a. Chuj, jest szybki. O Jezu. Z tego na combo. Cyk, pyk. Nic nie trafiam. Standardowo. Trzeba grać? No w sumie możemy. No, musimy uważać na tego Kane'a.
Jolo. K'Sante się... No, jesteś szybki, ale niewystarczająco szybki, żeby mnie dogonić. No tak naprawdę darmowe obrażenia. Nie wiem, co ten K'Sante sobie myśli. BUM, kurwa! Blisko. Bum. A już dość. Będę się kłócił. Umieram, nie? Poppy one-shotuje Nilę. No tak, bo przecież jest tankiem. No to był łatwy kill. O kurwa. To też były łatwe kille. Boom. Ale to nie jest dobre. O kurde. Ale jeszcze się nie pokazał. Już się pokazał. Kurwa! No ale taki wygląd smutnego asasyna. Wypierdala się, żeby zabić supporta. Lubię to. Najpierw zabijmy jego. No. Teraz to możemy raszować. Spoko. Ale nic się to nie dało. GG. Łatwa gra.